Jakie rzeczy skreślają chłopaka na pierwszej randce?
Na co zwracacie uwagę w wyglądzie u faceta? Na to, żeby był czysty.
Dlaczego kobiety chodzą razem do toalety? Cześć kochani!
<laughs> Witajcie na kanale.
O matko i córko, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kontynuujemy serię pytań, których nie zadał, nie zadałabym. I w tym przypadku mamy pytania od mężczyzn. I są to pytania, których mężczyźni nie zadaliby kobiecie ze względu na to, że się boją, że nie wypada.
Wstydzą się, nie chcą nas zranić.
A my na te pytania dzisiaj odpowiemy.
Może.
I nie wiem, jakie to będą pytania. W zasadzie to dopiero za moment je dostanę.
A ja też je dostanę.
Właśnie od... Tak, też je dostaniesz. Dostaniemy je właśnie od mężczyzny, który te pytania wziął z naszego Instagrama, ponieważ na Insta Stories był kafelek do zadawania pytań i tam właśnie faceci z naszego kanału, którzy są obecni na naszym Instagramie, te pytania nam zadawali. Więc co? Pierwsze ja, drugie ty, trzecie i tak dalej na zmianę?
No może być, no.
No dobra, no to pytania, które boją się zadać faceci. I pytanie pierwsze, jesteś gotowa na to?
No nie wiem. <laughs> Na takie pytania nigdy nie jestem gotowa.
Jakie... Ja też nie. Jakie rzeczy skreślają chłopaka na pierwszej randce?
Gdy jest brudny.
Mhm.
Gdy jest brudny, to mnie odrzucałoby od razu.
No. Arogancja też odrzuca.
Też, tak.
Na pewno teksty od byłej, znaczy o byłej. Teksty od byłej też są odrzucające. No jakieś takie przechwalanie się.
Tak, i mówię nie tylko o sobie. To, że ktoś nie jest zainteresowany moją osobą, tylko cały czas mówi ja, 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 ja.
No i ogólnie po prostu traktowanie kobiety. W sensie, czy odsunie krzesło, czy otworzy drzwi. Są
Jesteś starej daty. <laughs>
takie rzeczy, które jak chłopak ich nie zrobi, to też odrzuca. Właśnie jak nie dba o tą dziewczynę, nie traktuje jej wyjątkowo, nie podkreśla w żaden sposób, że to jest randka, a nie zwykłe spotkanie z przypadkową dziewczyną.
No, to tak. To nie było trudne, to było dość łatwe, no.
Tak, to było dość łatwe.
To było łatwe. A wy tego, skoro zadają to pytanie faceci, to wy tego nie wiecie? Nie wiecie takich rzeczy prostych, łatwych. No dobra, drugie pytanie. Na co zwracacie uwagę w wyglądzie u faceta? Na to, żeby był czysty. <laughs>
O Boże, to masz jakiś nie kompleks.
Nie kompleks.
Przejechałaś się?
Nie, po prostu to by mnie odrzucało.
Tak po prostu.
Tak po prostu.
No tak, jest to... Facet musi ładnie pachnieć, musi umyte zęby, fajnie gdyby przed randką też wziął gumę do żucia, bo nawet jak umyłeś zęby rano, to o 17 już pewnie nie pachniesz tak samo ładnie.
Mhm.
No ale ja też to na przykład bym zrobiła przed randką, to jest taka oczywistość dla mnie.
I lubię, jak mój facet jest dobrze ubrany.
No fajnie, ale jakby ciężko, wiesz, idziesz z kimś na randkę, no i co znaczy dobrze ubrany?
Że wiesz, nie założyłby taki facet. Na co ja zwracam uwagę? Gdy...
Ale to chyba tak ogólnie chodzi, żeby po prostu przemyśleć tą stylizację, no bo...
O to mi chodzi, tak, żeby nie założyć, nie wiem, Kratki tutaj do kratki na dole na przykład, <laughs> nie? I do tego jeszcze sandałki i skarpetki, nie? Na przykład.
Mhm. Chociaż da się to też fajnie ubrać, ale tak, no, tak, powiedzmy.
Ale mówimy o tym, że to nie wygląda dobrze. O takiej sytuacji. No.
Dlaczego kobiety chodzą razem do toalety?
Bo razem jest raźniej. <laughs> Razem jest raźniej. Ja chyba pamiętam to z czasów szkolnych, bo w szkole nie zawsze kibelki były zamykane.
Mhm.
Czyli haczyki były jakieś tam niedziałające, klamki ruszające się i drzwi się wtedy nie domykały. I wtedy brało się koleżankę, żeby ona oparła się o te drzwi do toalety, z której akurat korzystasz, żeby nikt po prostu ci tam niespodziewanie nie wszedł.
I to jest twoja jedyna odpowiedź?
Nie, i to jest ta geneza.
Aha.
I tak się nauczyłam, żeby z kimś chodzić do toalety.
Aha.
Czyli potem już zawsze wołałam, chodź ze mną do toalety, bo a nuż widelec drzwi nie będzie można zamknąć.
Ja raczej nigdy nie myślałam o tym w ten sposób.
To u was drzwi działały?
Tak.
<laughs> Kurczę.
Chociaż też czasami dziewczyny blokowały faktycznie, ale chyba nie dlatego biorę ze sobą dziewczynę do toalety.
Można też pogadać, poplotkować.
No właśnie, to jest to.
To jest.
I ja też czasem wstydzę się sama po prostu odchodzić od stolika. Czuję się z tym dziwnie.
Mhm.
Po prostu odchodząc sama od stolika. I czasem mam tak, że jest okej, w sensie no przecież jaki problem, a czasem mam tak, że potrzebuję tej osoby obok, tego wsparcia mentalnego, ale nie, w sensie nie musimy być w kabinie, tylko odejście od stołu, jak jesteśmy gdzieś w restauracji, ale też nie zawsze, to zależy od sytuacji, od towarzystwa, od dnia i tak dalej, ale przede wszystkim no to plotkowanie, ta rozmowa.
Przy sikaniu. <laughs> Aha! Aha!
Chcesz coś powiedzieć, co się wydarzyło, nie mogę tego powiedzieć na głos, nie napiszę tego, bo to będzie chamskie, chodź pogadać, ale chodź do kibelka, chodź do toalety.
Nie potrzebujesz iść siku?
No.
Ale raźniej jest iść z kimś do toalety.
Tak, po prostu raźniej, tak.
Po prostu raźniej jest.
Ale mężczyźni też przecież często krzyżują strumienie.
Dobra, kolejne pytanie.
Ważne.
Tu trzeba, wiesz, iść od razu do przodu. Czy płacz u faceta skreśla go u kobiety? Myślę, że kobiety doceniają to, że facet, mimo swej męskości, mimo swej siły, potrafi też być wrażliwcem. I potrafi płakać, potrafi pokazać się z tej drugiej strony.
Mhm.
To nie jest powiedziane, że facet musi być, wiecie, zawsze ten macho, który łzy nie uroni, choćby nie wiadomo, co się działo. Nie, myślę, że my kobiety lubimy widzieć u swoich mężczyzn tą taką wrażliwszą stronę.
Tak, i myślę, że zdecydowanie nie skreśla, a wręcz przeciwnie, raczej przybliża, bo emocje w ogóle ogólnie pokazywane, takie, które...
Tak.
No to są po prostu rzeczy, które łączą.
Tak.
Emocje łączą ludzi.
Tak.
No a jeżeli jest ten płacz, to jest jakaś emocja, pewnie właśnie dotyczy dwóch stron, no i to po prostu przybliża. Da się potem o tym porozmawiać, przytulić, No myślę, że kobiety w ogóle chyba też mają coś takiego, że raczej lubią okazywać emocje, uczucia, więc jak facet płacze, to raczej większość kobiet, tak mi się wydaje, że nie powie, a weź idź czy coś, tylko przytuli, pocieszy i...
No, nie jesteś męski. Nie, nie.
Przynajmniej ja osobiście chyba nie znam kobiety, która by w ten sposób zareagowała na mężczyznę, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie takie są.
Tak, tak.
Ale...
Ale większość z nas kobiet doceni uronioną łzę na filmie na przykład. To nie jest nic, co was skreśla, także możecie spokojnie płakać na filmie.
No. Czy ból głowy to wymówka dla kobiety? Czasem tak, czasem nie.
Czasami tak. <laughs> Jest to taka zdrowa, bezpieczna wymówka, bo nie udowodnię, <laughs> że cię boli głowa.
Ale co to w ogóle za... To trzeba coś udowadniać? Ja tego nie lubię. No jak ktoś nie ma ochoty, to nie ma ochoty i tyle.
To po prostu mówię, nie mam ochoty i tyle, nie trzeba się, wiecie, odwoływać do jakichś bóli.
Tak.
Tylko po prostu najlepiej, najzdrowiej zakomunikować, nie mam ochoty na to czy na tamto, nie?
Tak, ale prawda jest taka, że no, zdarza się, że boli głowa i ta boląca głowa faktycznie może być powodem, przez który się nie chce akurat.
Mhm.
Boląca głowa, bolący brzuch, zły humor, cokolwiek może po prostu zniszczyć ten nastrój.
Ale myślę, że to jest takie stereotypowe, że się tak mówi o tych kobietach.
Że laski tak robią.
No, ja chciałam powiedzieć, że się mówi o tych kobietach tylko, a ty mówisz, że one tak robią.
Zależy, wydaje mi się, że część dziewczyn tak, no właśnie, zależy od tego, w jakim są związku i czy są w związku, bo to samo na przykład dotyczy się, nie wiem, czy w końcu jest pytanie takie, czy się nie znalazło, ale na przykład o to, czy dziewczyny udają orgazm.
Mhm.
No to czy to jest takie normalne, że laski tak robią, a mi się wydaje, że to chyba kwestia właśnie tego, w jakim jesteś związku, albo czy jesteś w związku, bo powiedzmy, że jakbym teraz się, nie wiem, pierwszy raz spotkała z jakimś typem, który mnie nie zadowolił, nie chce mi się już z nim jakby być na tym spotkaniu, to ja może bym udała, żeby sobie wyjść i o tym zapomnieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Wiesz, o co chodzi? Tak, bo chodzi o to, to jest czysto hipotetyczna sytuacja.
No. Hipotetyczne sytuacje, tak.
Siedziałam sobie, zastanawiałam się, w jakiej sytuacji faktycznie to udawanie jest takie ratujące albo niesie ze sobą coś pozytywnego, bo wydaje mi się, że udawanie w związku jest klapa, bo skoro facet nie robi tego albo twoja partnerka nie robi tego, co ciebie zadowala i ty musisz udawać, to tutaj po prostu nie gra komunikacja.
Dokładnie. Że jest okej, to... Mhm.
Bo wydaje mi się, że nie wiem, czasem wystarczy właśnie, nie wiem, przekręcić się na drugą stronę i już jest jakby ta reakcja. I są te emocje i dreszczyk i tak dalej, więc no wydaje mi się, że kwestia sobie komunikacji, no i właśnie, gdzie szwankuje komunikacja? Albo w złym związku, albo Z kimś, kogo po prostu kto cię nie interesuje, <laughs> tak naprawdę.
W jakimś... No. Tak. Mhm. W jaki sposób dziewczyny lubią być podrywane?
A to chyba zależy od dziewczyny.
No.
To jest bardzo kwestia indywidualna, bo jedna dziewczyna lubi słówka, druga dziewczyna lubi dotyk, jedna i to, i to, trzecia lubi prezenciki.
No. Ja już nie pamiętam tego, jak byłam podrywana.
A co, nie podrywa cię tata? No podrywa cię.
Nie. Tata mnie podrywa?
No, tu cię klepnie za dupkę, złapie za cycuszka, da ci buziaczka, szepnie coś do łóżka.
<laughs> To jest podrywanie?
No a co?
Nie, to już jest takie...
A co, to nie jest podrywanie? No to co to jest twoim zdaniem?
Na pewno bym nie powiedziała, że to można zaliczyć do kategorii podrywanie, bo ja już zostałam poderwana. To jest tylko rozpalanie <laughs> cały czas tego płomienia i pokazanie, wiesz, jesteś moja, pokazanie czułości, pokazanie zainteresowania, dalej mnie kręcisz. Wiesz, na tej zasadzie, ale to nie jest podrywanie chyba.
No to fajnie, nie? A jak to nie? Ty zostałaś poderwana.
Podrywanie to jest na początku. Tak ja rozumiem słowo podryw.
Aha.
Że to jest ten początek. On mnie kiedyś już poderwał.
No poderwał, ale musi mnie podrywać dalej, żeby ktoś inny mnie nie ukradł.
Została...
Nie no, żartuję, ale chodzi o to, że no nie wiem, dla mnie ten podryw to jest właśnie dalej to, co się dzieje między nami.
No okej, no to ty inaczej rozumiesz słowo podryw niż ja.
No trochę inaczej to interpretuję, no.
Ja rozumiem to jako ten początek, a ty rozumiesz jako początek i kontynuację.
Mhm. Po prostu jako relację międzyludzką, która oddziałuje na dwie osoby.
Okej.
Takie zachowanie, no i właśnie, w sumie to Kevin, możesz mnie podrywać na wszelkie sposoby. Możesz mi mówić, możesz mnie dotykać, możesz mi kupować prezenty, rób na co chce, to będę była uśmiechnięta. <laughs>
No a ten,
Nie no, trzeba zczaić, po prostu wybadać tą dziewczynę.
No.
Zbadać, na co reaguje.
Co ona lubi, nie?
No.
Czy ona jest taka, że czarny humor ją poderwie, a może romantyczność, romantyczna chwila i coś, romantyczny gest ją tam poruszy. No. Nawet chyba jedną kobietę można poderwać na wiele sposobów, bo to wszystko zależy od danej sytuacji. Po prostu trzeba być kreatywnym, co wam powiem.
No. Albo po prostu być sobą.
Ale też w tym byciu sobą trzeba być kreatywnym.
Dlaczego kobiety często zgrywają niedostępne i odpychają wszystkich facetów od siebie?
Może nie lubią facetów. <laughs> Tak po prostu.
Może tak być, ale wydaje mi się, że dziewczyny zgrywają niedostępne, bo faceci tego chcą.
Bo faceci lubią zdobywać.
Bo dokładnie. I jak ten króliczek ucieka, to trzeba się postarać, żeby tego króliczka złapać i dogonić. Ale jak ten króliczek czeka albo sam cię goni, to już go nie chcesz.
Tak.
Byłam w takiej relacji i pewnie dużo dziewczyn taką relację miało, że to one się oganiały za facetem i może facet na początku był zainteresowany i coś was łączyło i było fajnie, ale facet przestał musieć się starać, był pewny tego, że ta relacja jest już do końca,
Starać? Bo ty przecież pokazałaś, że on jest całym twoim światem.
że ta dziewczyna przepadła, że on jest najprzystojniejszy, najpiękniejszy, najmądrzejszy, po prostu wszystko naj.
On już ją ma.
On już ją ma i na zasadzie to nawet nie musiał się za bardzo starać, bo po prostu coś zaklikało, on ci się tak spodobał, że no po prostu chłopie, przeskoczmy już te dwa elementy. Ale chłopacy chyba tego nie lubią.
No, tak stereotypowo chyba i tak statystycznie.
Powiem ci szczerze, że może to jest jakiś stereotyp, ale no to się sprawdza.
Chyba taka jest wasza po prostu natura. Wy lubicie być zdobywcami, a my lubimy być zdobywane.
I tutaj nie ma... Tak.
I nawet jak ja już mam męża, to też lubię być przez niego w jakiś sposób.
No podrywana! <laughs> Zdobywana dalej! Co z tego, że cię zdobył? Raz. Chcesz być zdobywana? Widzisz? Sama zaprzeczyłaś temu, co mówiłaś przed chwilą. <laughs>
Ach, te relacje damsko-męskie są takie złożone.
Damsko.
Dlaczego kobieta nie może powiedzieć wprost, o co chodzi jej po głowie i o co jest zła, tylko mówi klasycznie, a nic? Bo to jest to, o czym mówiłyśmy ostatnio w bardzo kobiecym podcaście. Ostatnio widziałam reelsa TikToka.
Nie, zachęćmy do bardzo kobiecego podcastu. Na to pytanie odpowiadamy w podcaście, także słuchajcie Bardzo Kobiecy Podcast na YouTubie.
Aha.
Na razie na YouTubie, w przyszłości mam nadzieję także na Spotify'u, ale zostajmy na razie przy tym YouTubie i tam właśnie sobie o tej relacji damsko-męskiej mówimy, właśnie na przykładach różnych.
I tam był właśnie ten przykład. Dlaczego my tak mówimy? Dlaczego mamy to w naturze? I dlaczego i co wy wtedy musicie robić, albo jak nas nakłonić do tego, żebyśmy tak nie robiły?
Dlaczego kobiety są tak bardzo zazdrosne i dociekliwe?
A czy my jako kobiety jesteśmy bardziej zazdrosne i dociekliwe od was, facetów?
No właśnie. To chyba znowu zależy od relacji, bo jeżeli ktoś się czuje w relacji niepewnie, to będzie czuł tą zazdrość, no bo to wynika, to jest właśnie to oddziaływanie. Jeżeli on zrobił coś, przez co ja poczułam się zagrożona, przez co poczułam się niepewnie i nie jestem pewna tego, czy on mnie kocha tak samo bardzo, czy on będzie mi wierny i tak dalej, to będę zazdrosna i będę go chciała sprawdzać i w końcu uruchomi się po prostu coś takiego, ale bez powodu raczej nie, bo taką osobą nie jestem, chociaż wiem, że są też osoby mega zazdrosne, nieważne w jakiej byłyby relacji, nieważne czy ktoś daje sygnały, czy nie daje sygnałów, ale to już chyba jest coś na podłożu psychicznym, psychologicznym i to wydaje mi się trzeba skonsultować po prostu ze specjalistą.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to pytanie jest takie właśnie ciężkie, bo znowu tutaj trzeba ważyć słowa i no nie wiem, uważać chyba po prostu na to, co się powie, ale Wydaje mi się, że dałam taką dobrą odpowiedź, że taka zazdrość, która się pojawia w związku bez choroby psychicznej i tak dalej, często wynika właśnie z tego, że ktoś się czuje niepewnie i albo ta druga osoba musi dać tej drugiej osobie troszeczkę większą pewność w relacji, albo tamta musi się też troszeczkę, nie wiem, opamiętać.
Mhm. Mhm. Opamiętać.
Tak, to wszystko zależy jak leży.
No, ale nie powiedziałabym, że my jako kobiety jesteśmy bardziej zazdrosne od was mężczyzn.
Ale... Mhm.
To zależy faktycznie od osobowości, nie od płci. Niby się jakoś tak ugruntowało, że te kobiety są zazdrosne, są memy, śmieszne rolki, jak to kobiety, nie wiem, przeszukują telefon od mężczyzny. Ale zauważcie, jaka jest reakcja faceta wtedy. On się wtedy boi, on się wtedy stresuje, czyli to oznacza, że ma coś za uszami.
Tak, tak. O tak.
Była kiedyś modna, taki trend był w rolkach, w TikTokach, nagrywały ten filmik pary i niby on coś w nocy sobie przeszukiwał, tam na jakieś fajne profile kobiet wchodził, a kobieta gdzieś tam w ciemnościach patrzała, co on tam ogląda, nie? Światło się gasiło, ona nie. Światło się zapalało, ona spała, światło się gasiło, ona tam w telefon.
To ja znowu widziałam innego Reelsa, czy tam TikToka i to było coś takiego, że była para i jednej osobie, powiedzmy dziewczynie, nie, powiedzmy facetowi dzwonił telefon, tak?
Mhm.
I ten facet mówi do tej dziewczyny, odbierz ten telefon, a ona mówi, czy jesteś tego pewny, czy ja mogę to zobaczyć?
No. No.
A on powiedział, że tak, dlaczego nie, przecież nie mam nic do ukrycia. A ona powiedziała, że jest w szoku, bo w poprzedniej relacji nie mogła tego zrobić.
Mhm. Czy mogłybyście być z facetem, który ma dzieci z inną kobietą? Znaczy tak, to jest pytanie takie jakby skierowane do nas osobiście. Czy mogłybyście być z facetem? No, ja nie mogłabym być, ponieważ jestem już ze swoim facetem i on faktycznie ma dziecko. <laughs>
No ale czysto hipotetycznie.
Nie, ja myślę, że możemy do tego pytania podejść tak ogólnie, że my jako kobiety. Myślę, że my jako kobiety nie mamy z tym problemu.
A mi się wydaje, że odpowiadasz za większość kobiet, a nie możesz.
No to nie wiem, jak mam do tego pytania podejść, bo nie czuję się na siłach odpowiedzieć.
Ja gdybym nie była... Dobrze, to ja spróbuję odpowiedzieć to, co ja myślę.
No.
Ja gdybym nie była z Kevinem i gdybym była podrywana przez jakiegoś mężczyznę, który ma dziecko, to nie skreślałabym go na samym początku przez to, że ma dziecko, tylko chciałabym go poznać.
Mhm. Mhm.
Chciałabym się pewnie dowiedzieć, czemu ma dziecko, a nie jest z kobietą, z którą to dziecko ma.
Mhm. Fajne jest też to, aby dowiedzieć się, jak on traktuje to dziecko i na przykład swoją byłą.
Dokładnie.
Czy chce relacji, czy mają relację, to świadczy dużo o facecie.
Więc moim zdaniem, dla mnie to, że ktoś miałby dziecko, nie jest powodem, dla którego bym tą osobę skreśliła, Chciałabym właśnie wybadać teren.
Mhm.
Na pewno.
Mhm.
I w momencie, gdy uznałabym, że traktuję dobrze dziecko, że traktuję dobrze byłą, albo że ma po prostu z nią zwykłe relacje, albo nawet mogliby się nienawidzić, ale na przykład nie jest to jego wina, albo może była to kiedyś jego wina, ale się zmienił. To wszystko, wszystko zależy.
Mhm.
Ale jakby samo to dziecko nie jest niczemu winne i nie skreślałabym tej relacji, po prostu.
Mhm. Tak. Dobrze mówisz. Jaka by była reakcja, gdyby wasz partner chciał mieć kontakt z ex? To jest kontrowersyjne, bo jednak ja wierzę w przyjaźń damsko-męską.
Kontrowersyjne.
Tu zawsze może, znaczy jest naprawdę duża szansa i duże prawdopodobieństwo na to, że tam relacji damsko-męskiej nie będzie. Czyli wiecie, to jest tylko przyjaźń, to jest tylko zaufanie, to jest tylko koleżeństwo, spędzanie czas, ramię, na którym można się wypłakać, wiecie.
Mhm.
Jak to się mówi, że można z kimś konie kraść, tak.
Nie wiem. Bratnia dusza, ale
Bratnia dusza, tak. Czysto platoniczny związek. Ale już z ex jednak cię coś łączyło, kurczę.
czy da się taki platoniczny związek?
No i teraz czy ten ogień nie rozpali się na nowo? Jeżeli mój Tomek miałby taką koleżankę, z którą kumplowałby się już od lat szkolnych, przyjaźniliby się do teraz, to ja bym o tą relację nie była zazdrosna.
Mhm.
Ale gdybym ja wiedziała, że z tą dziewczyną on kiedyś chodził, całował się i inne takie, i dalej powiedzmy lubią spędzać czas tylko razem, no bo są przyjaciółmi, nie zawsze przy jakimś spotkaniu muszę uczestniczyć ja albo partner tej dziewczyny. No to wtedy już bym się czuła chyba bardzo niepewnie.
Mhm.
Ja bym chyba źle patrzyła na takie coś.
Mi jest ciężko powiedzieć.
Cały czas bym się chyba czuła jakaś taka zagrożona.
Mhm, mhm.
Czułabym, że tu mi coś tam drga.
No to jest chyba znowu sprawa indywidualna.
Mhm.
Pewnie ile ze sobą byli, bo na przykład byłam kilkukrotnie na imprezie z dziewczyną, z którą kiedyś tam Kevin się całował. No ale w sumie no, to nie była jakaś taka poważna relacja, więc nic mi to nie robiło.
Mhm.
Ale była też jedna dziewczyna, o którą byłam zazdrosna i też była jego byłą i niby też ta relacja wyglądała podobnie, ale jednak coś mi nie spasowało, więc byłam taka negatywna w stosunku do niej.
Mhm.
I no to właśnie chyba sprawa indywidualna.
Mhm.
Bo są też takie przypadki, że obecna dziewczyna przyjaźni się z ex tego faceta.
Obecna dziewczyna przyjaźni się z ex tego faceta. No.
No, ale to właśnie zależy po prostu.
No. No, czy ja w sumie też odbiłam Tomka swojej koleżance, ale to była moja koleżanka. To była moja przyjaciółka. Znaczy nie odbiłam, no bo w końcu u nich po prostu nie zaiskrzyło. I to na pierwszej randce się skończyła.
No ale ona była pierwsza, no.
No ona była pierwsza, gdzieś tam jakaś randka była.
Ale teraz o tym w ogóle nie myślę. Bardziej przytaczam to jako anegdotę, bo już o tym mówiłam chyba ze 2 czy 3 razy tutaj na YouTubie, więc to jest dla mnie taka anegdota. I nie jest to dla mnie powód do zastanawiania się nawet, do myślenia o tym.
Czyli znowu zależy jak leży.
Zależy jak leży, tak.
No i myślę, że chyba sobie fajnie pogdybałyśmy i tam podpowiadałyśmy na te ciekawe męskie pytanka. Ciekawe muszę przyznać, tak, fajnie mi się dzisiejszy odcinek nagrywało. No i myślę sobie, że to tyle.
Tak.
Że jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, może takie, których laski nie zadałyby facetom, tylko komu byśmy je zadały?
Ale no właśnie, my na to nie odpowiemy.
No nic, to jeżeli macie jakieś inne pytania, to oczywiście dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. No i widzimy się na kanale O Matko i Córko już za jakiś czas.
Papa, kochani.
Bye. No i pamiętajcie o naszym Instagramie, a także TikToku o Matko i Córko.
No i o bardzo kobiecym podcaście.